Już widzę sklep. To co, wstąpimy po jakieś owoce? Może jakiś winogron czy coś kupimy?
A co ty gadasz w ogóle, ty? Co ty gadasz?
Co?
To mało winogronu masz na działce?
Gdzie? Ale ty nie masz winogronu.
Ale sąsiad ma. To byś se poszła nazrywała.
A.
Wy w tym mieście to tylko pieniądze wydajecie?
To tak, to tak można do sąsiada?
Nie widzi, to można. Oj, kuzynka, kuzynka, nie miałaś kiedy przyjechać. Sąsiad już drzewo rżnie, potem będzie się ze mnie i z ojca śmiał, że my jeszcze nie pocięte mamy.
A to co, mam jechać?
Nie, do roboty. A jakie ty to auto kupiła, tego Mercedesa teraz? Bo to z salonu żeś kupiła, tak?
No tak, A klasę, wiesz.
A na wsi tu też są fury takie. Za tydzień u nas będą żniwa.
Mhm.
Sąsiad kombajn se nowy z Bizona kupił.
O kurczę.
Jak chcesz, kuzynka, to ja zagadam z sąsiadem, może cię kombajnem przewieźć, bo to nie to samo, co te Mercedesy. To ta Beata.
Ta Beata, a co z nią?
Ona w ciąży za niedługo jest, będzie albo już jest.
To jest czy będzie?
No, nie wiadomo.
A skąd ty to wiesz?
Gadają po wsi, że jej na kominie od 2 dni bocian siedzi. Może
To tak to u was się ciąży rozpoznaje? Jakiś...
coś jest na rzeczy.
Coś jest.
Jest, jest, ale ona to była taka pracowita.
Mhm.